Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj odtworzę coś, co kojarzy mi się z dzieciństwem, coś, co kojarzy mi się z jesienią, zimą. To jest coś, co e, uwielbiam. Jest oczywiście słodkie. Jest to kostka piernikowa, która jest przekrojona w połowie, jest z nadzieniem e, śliwkowym i jest oblana czekoladą. Ja już tutaj dzisiaj przygotowałam sobie, patrzcie na to, tim, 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 jabłecznik cynamonowy z wiejskimi jabłuszkami. Ale dzisiaj chcę właśnie stworzyć kostkę piernikową, bo kojarzy mi się z dzieciństwem, ale też kojarzy mi się właśnie z takimi zimnymi dniami, gdzie masz ochotę zjeść coś takiego właśnie piernikowego, napić się gorącej kawy, herbaty i wziąć sobie jakiegoś takiego pierniczka. To jest dla mnie must have każdej jesieni, zimy, szczególnie właśnie tego okresu grudniowego, świątecznego. Wszystko, co ma przyprawę piernikową, jest the best. Także ja już mam przygotowane składniki i zapraszam Was do stworzenia tego przepisu ze mną. Do przygotowania tego przepisu będzie mi potrzebne masło, jajka, proszek do pieczenia, erytrytol bądź jakikolwiek inny słodzik, em, kakao, może być odrobina wanilii, ale nie jest to konieczne, czekolada do polewy, mąki. Ja akurat będę mieszała mąkę orkiszową z pszenną, tak w proporcjach trzy szklanki orkiszowej, jedna pszennej. Oczywiście przyprawa do piernika to jest moja ulubiona, ona nie ma żadnych dodatków, to są sto procent, em, tylko i wyłącznie przypraw, nie ma żadnych jakichś takich ukrytych cukrów czy innych jakichś niepotrzebnych rzeczy. Odrobina soli i oczywiście powidła śliwkowe. Tutaj mam akurat ekologiczne, bez cukru, polecam. Trzy łyżeczki proszku do pieczenia, szczypta soli, trzy łyżki kakao oraz dwie łyżki przyprawy do piernika. Teraz zajmiemy się mokrymi składnikami i mamy tutaj masło, które musi być miękkie, cała kosteczka. Dosypujemy teraz erytrytol. Ja akurat całą szklankę tutaj wsypię, może nawet i więcej.
I teraz jak już jest wszystko ładnie zmiksowane, to będziemy dodawać też mleko, o którym zapomniałam wspomnieć. Ja akurat tutaj mam roślinne mleko oraz przygotowane suche składniki. Do ciasta również można dodać dżem, powidła, żeby po prostu było smaczniejsze. Ja akurat tutaj dodam dżem porzeczkowy, odrobinę, bo śliwkowy chcę zostawić na smarowanie. I to w ciasto wkładamy do piekarnika. Grzanie góra-dół sto osiemdziesiąt stopni, półka druga od e, dołu i pieczemy przez pięćdziesiąt minut.
I kochani, robimy test. Tak oto przepięknie wygląda kostka. I trzeba zrobić oczywiście test, spróbować. Mm. To jest po prostu przepyszne. Mm. W skali od jeden do dziesięciu daję dziewięć i pół. Wyszło przepyszne, słodziutkie, dokładnie takie, jakie miało wyjść. To się wszystko idealnie ze sobą komponuje. Kojarzy mi się to z dzieciństwem, kojarzy mi się z takimi kiermaszami, gdzie się szło po kościele i tam było pełno zabawek, pełno słodyczy i się zawsze kupowało kostkę piernikową. Kojarzy mi się piernik w ogóle z jesienią i zimą, bo e, przyprawa piernikowa ma działanie rozgrzewające, dlatego nas tak ciągnie do tych przypraw w tym okresie, ponieważ to rozgrzewa nas, ma działanie przeciwbakteryjne, przeciwzapalne, więc warto jeść dużo przyprawy piernikowej, dodawać, robić pierniczki i tak dalej. Ja wykorzystałam ten przepis z Skuteczna T V i zamieniłam po prostu niektóre składniki na te, które mnie bardziej odpowiadają, jak zwykłe mleko na mleko roślinne, mąkę pszenną na mąkę orkiszową. Zrobiłam swoją własną polewę, ale bo ona tam robi polewę z żelatyną i rozumiem, czemu ona to robi, ponieważ taka zwykła czekolada, jak się roztopi, to ją, nią się ciężej operuje, ciężej się polewa, ale wyszło to przepyszne. Także pozamieniałam tam trochę. Składniki będą tutaj w opisie, ale także w op-, w filmie, także jeżeli macie robić kostkę piernikową, to polecam Wam serdecznie, bo smakuje, smakuje rewelacyjnie. Jest trochę przy tym zabawy, ale jest to warte tego czasu. Także jeżeli podobają Wam się takie filmy, to zostawcie mi łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!